Witam Państwa w naszej hali w Brzegu, gdzie chciałabym Państwu pokazać, jak powstają domy prefabrykowane od podstaw. Wiele osób zastanawia się, z jakich materiałów zbudowany jest dom prefabrykowany. Z tego względu chciałabym Państwu dzisiaj przedstawić wszystkie składowe naszej ściany. Zaczynamy od izolacji zewnętrznej. Tutaj korzystamy ze styropianu grafitowego o lambdzie zero trzydzieści trzy. Kolejną warstwę stanowi płyta Fermacell. Następnie mamy konstrukcję, która jest wykonana z drewna C dwadzieścia cztery K V H. Surowiec ten ściągamy z Niemiec bądź ze Szwecji. W konstrukcji mamy ocieplenie wełną szesnaście centymetrów. Następnie stosujemy paroizolację, która zamyka nam ścianę. Stosujemy ruszt instalacyjny, w którym, e, ciągniemy całą instalację elektryczną i sanitarną, plus dodatkowo wypełniamy go wełną akustyczną. Kolejną warstwą jest płyta O S B, która nadaje naszej konstrukcji, mm, wytrzymałości, i płyta G K, która jest już końcową warstwą całej ściany. I w ten oto sposób uzyskujemy aż czterdzieści jeden centymetrów grubości. Co jest bardzo istotne, nasze ściany już na hali produkcyjnej są wyposażone w stolarkę okienną i w rolety. Nasze domy są domami energooszczędnymi, więc dbamy również o mostki termiczne, a tak naprawdę aby ich nie było, więc stosujemy taśmy butylowe i ciepły montaż stolarki okiennej.